Ten podły glut Spysiński.
Ciężko było też przegapić ostatnią aferę związaną z organizacją DIOZ, ponieważ zasięg tej był naprawdę całkiem spory, a po materiale, który jakiś czas temu zrealizowałem w ich temacie, naświetlając moim zdaniem dosyć zasadne pytania, które ludzie postawili im w sprawie interwencji związanej z uratowaniem psa błąkającego się w okolicach autostrady, temat na swoim kanale podjął również Konopski, który do zarzutów dotyczących psa Aidana dorzucił szersze kontekstowe informacje o innych kontrowersjach związanych z poprzednimi interwencjami DIOZ, które u ludzi wzbudziły uzasadnione wątpliwości odnośnie tego, czy wszystkie ich działania odbywały się zgodnie z odpowiednimi procedurami.
<laughs> Jutro wybierzesz. Również Spysiński. No tak.
Konop zdecydował się nawet na umieszczenie tematu Diozu w tytule i na miniaturce odcinka, co w połączeniu z poprzednimi publikacjami, w tym moją w tym temacie, skłoniło jednego z założycieli organizacji do odpowiedzi. Oj, i to jakiej?
Cztery pozwy i każdy opiewający na 500 000 złotych. Z takim
Ja nie wiem skąd w ogóle, ta liczba. Bo ja pamiętam, jak nagrałem film o właśnie Majewskim, Danielu. B. No to on mówił, że 350 tysięcy albo 300 tysięcy, chyba 300 tysięcy. Natomiast jak nagrywałem film o coachu Majku i o coachu Majku faktycznie już był taki komentarz, że mocno było, mocno wyrażałem swoją opinię, to wtedy chyba mówił, że pół miliona. Że pół miliona. Natomiast jeśli chodzi o DIOZ, no to mówię, w pierwszej części filmu skupiłem się na przedstawieniu jednej i drugiej strony, powtarzając, że bliżej mi do tej drugiej strony, czyli nie Diozu. Natomiast w drugiej części skupiłem się na właśnie Konradzie i wyraziłem swoje zażenowanie jego postawą. Więc czy za to można pozwać? No mówię, no kontaktowałem się również z działem prawnym, żeby mieć pewność i dostałem informację, że no ciężko, ciężko by było, nie?
powództwem DIOZ występuje przeciwko youtuberom,
Kwoty na kole fortuny losują? Może tak.
przeciwko znanym osobom z życia internetowego, z życia publicznego, którzy postanowili wykorzystać naszą nazwę, nasze osiągnięcia
Ale właśnie te wykorzystać naszą nazwę, nasze osiągnięcia, żeby się wybić. Tak, kurwa, Gimper i Konopski muszą się wybić, nie? Jeszcze ja, okej, jeszcze ta tutaj fala hejtu, 2000 widzów, ja 350, Karioner tam, Karioner, tylko że on też na kanale reagującym, Rok też na kanale reagującym, tak, no, ale Gimper i Konopski, który nagrali najgłośniejsze materiały, na pewno musieli się wybijać na Diozie. Nie hejtuję nikogo, ale na i mundurki mają dawać powagi, czy tylko on tak nosi, by wzbudzać szacunek. Ma dwa mundury, chyba ten jest jeden, że inspektor, ten tytuł inspektora chyba sam sobie nadał, natomiast mają też drugi taki czerwony.
No nie wiem. 2K widzów. No to 500 zł ma, a nie 500 tysięcy.
I zasługi na przestrzeni kilku lat, by podbić sobie zasięgi, przekazując niekoniecznie rzetelne i niekoniecznie prawdziwe
Kanar leci z tematami konkretnie. No tak, wiesz co, ja tak naprawdę mówiąc o tym wszystkim, wiesz, wyrażałem swoje zażenowanie, swoją irytację, natomiast jak oglądałem wypowiedź Karionera właśnie, jak oglądał film Konopskiego, no to właśnie tam mówił, że oszuści, już nie, on się nie pierdzieli, nie, że oszuści, że liścia by wypłacił żółtego jesiennego z drzewa, że ukradli tego psa, także on się tam w ogóle nie pierdzieli w tańcu, nie?
informacje.
Także jak widzimy, kontekst sytuacji został tu od początku jasno zarysowany. Nie ma mowy o pytaniach, kontrowersjach i uwagach ludzi, które pojawiły się na długo przed tym, zanim ktokolwiek zrealizował w tym temacie materiał. Broń Boże, nie było tak, że ktoś po prostu zadał niewygodne pytania, które powinny były być zadane w przypadku tak kontrowersyjnej i niejasnej sytuacji, ale to po prostu ci wścibscy youtuberzy na Diozie spróbowali zrobić sobie zasięgi.
Absolutnie, broń Boże.
W związku z tym pan Konrad Kuźmiński wziął przykład od najlepszych i zdecydował się wszyscy, którzy mieli czelność niewygodne pytania zadać, pozwać do sądu. Wideo jest bardzo obszerne, więc postaram się wam je maksymalnie merytorycznie streścić. Pan Konrad po raz kolejny powiela narrację, że jako jedyni zareagowali na psa leżącego na środku drogi.
To nie jest prawdą, nie?
Pół miliona złotych od każdej z tych osób będzie wystarczającą kwotą, która będzie mogła zadośćuczynić temu hejtowi, przez który przechodzimy za to, że jako jedyni zareagowaliśmy na psa leżącego na
Simvirox, pamiętasz mnie? Człowieku, oczywiście, że tak. Siemaneczko. Dawno cię nie było. Jako jedyni. Jako jedyni zareagowali na psa, ponieważ to, że jakaś kobieta z mężem zatrzymali się i tego psa trzymali, żeby nie wybiegł na ulicę i przykryli go kocem termicznym, no to chyba można pominąć. Po co mówić o takich rzeczach, nie? Ja jako aktywista uważam, że jeśli ktoś jest w stanie postawić na szali inicjatywę w imię sprawiedliwości dramy, to nigdy nie chodziło tu o zwierzęta. Jeśli się obraża, to mu nie zależy. No właśnie w momencie, gdy tak bardzo pokazujesz, jak bardzo pomagasz, tak bardzo mówisz o sobie, że jesteś takim bohaterem w ogóle, że tylko peleryny ci brakuje, ale do swojego kostiumu inspektora już jest w przesyłce, już do paczkomatu została nadana ta peleryna i obrażasz się i jednocześnie mówisz, że to możemy zwinąć interes, to możemy nie pomagać. No to się ze sobą, wiesz, zajebiście gryzie, nie?
środku
Manipulacja master, on pewnie tych państwa zatrzymał i powiedział, że mają psa okryć, koc pewnie też był jego, no pewnie tak. No. Wszystko wynajęci aktorzy, nie? I statyści.
autostrady.
Po raz kolejny używając emocjonalnych argumentów, jak to no praktycznie spod kół tira zostało to biedne zwierzę wyciągnięte przez nich, przez DIOZ.
Tak jest.
I już to obalaliśmy w poprzednim odcinku i już udowadnialiśmy, że to nieprawda, że to małżeństwo, które się zatrzymało, uratowało tego psa. A DIOZ przyjechał, nagrał filmiki, zrobił zbiórki i okej, zabrał go do siebie. Ale mówienie, że zareagowali na psa na środku drogi, to spore nadużycie.
I dostajesz jedynkę i mówisz, okej, to nie muszę chodzić do szkoły. Nie, nie, nie muszę. Nie, że nie muszę, no nie będę. To nie będę chodził do szkoły. No dobra, to To jeszcze dostaniesz nieobecność.
Na tym filmie okazało się też, że ich zdaniem pies był najprawdopodobniej w jeszcze poważniejszym stanie niż się wydawało. Na pierwszym filmiku okazało się, że miał być tylko wyziębiony i obolały. Na kolejnych filmikach w ramach pojawiania się kontrowersji słyszeliśmy, że miał kleszcze i pchły, których nigdy nie zobaczyliśmy.
O.
Podobnie zresztą jak dokumentacji medycznej dotyczącej Aidana.
Czyli tak, najpierw na pierwszym filmie zziąbnięty, na drugim filmie cały zapchlony, na trzecim filmie połamany, to dobrze, że czwartego filmu nie nagrali.
Ale teraz, skoro no już ta fala negatywnych komentarzy, kontrowersji i pytań urosła, no to trzeba było dorzucić coś ekstra. No więc dowiadujemy się, że przecież ten pies mógł mieć połamany kręgosłup.
O, no to widzicie, no to trzeci film połamany kręgosłup, no to czwarty, no, autentycznie cieszę się, że czwartego filmu nie nagrali, bo ja nie wiem, co by tam było. To ile ten pies się błąkał. Z tego, co pamiętam, to chyba kilka godzin, ponieważ tego samego dnia ta pani w ogóle zgłosiła, że pies jest poszukiwany, tego samego dnia on został odnaleziony. I tego samego dnia pani od razu pisała komentarze, że on ma właścicieli i że mają nawet nagranie pokazujące, że ktoś przez przypadek po prostu wypuścił tego psa.
Wiemy,
Na piątym to by już psa nie było nawet?
co mu jest, ale widzimy, że pies nie chodzi, że pies nie jest w stanie ustać na swoich czterech łapach, co może
No nie, bo może był zmęczony, skoro był taki zziąbnięty, skoro był zziębnięty, skoro był taki 3-4 godziny podobno, no. Skoro był taki cały się trząsł, no to jak nie mógł stać na łapach? Przecież na tym nagraniu pierwszym, no to on już stoi na łapach. Na czwartym filmie by już nie miał łap?
wskazywać na połamane kości, złamany kręgosłup albo inne obrażenia wewnętrzne, no, które trzeba zdiagnozować.
Pan Konrad z Diozu twierdzi też, że psa nie przywłaszczyli. O godzinie 23 mieli poprosić właścicieli o dostarczenie stosownych dokumentów. Te mieli otrzymać dopiero o godzinie 11 dnia następnego.
No, tego samego dnia.
A ponadto bardzo szeroko opisywał, że to nie oni decydowali o tym, czy wydać psa właścicielce, bo te decyzje
Trochę dziwne, że tak wygląda na kilka godzin zagubienia, trochę nierealne. Wystarczy, żeby... Ale patrz, nierealne, wychodzi pies, który w domu chodzi po podwórku. Wystarczyło, żeby trochę deszczu popadało, wystarczyło, żeby trochę chodził, wiesz, tam boczną drogą, trochę się położył, może trochę się, wiesz, chciał podrapać, no to już, wiesz, już będzie, wiesz, jeśli trochę jeszcze tam popadało, nie? A to wyglądało właśnie takie, wiesz, takie trochę, tak trochę wietrzyście, więc jeszcze, wiesz, jeszcze pies jest jaśniutki, <clears throat> więc od razu będzie, wiesz, od razu będzie wyglądał na trochę przemoczonego i trochę brudnego, nie? A jak pies jeszcze, wiesz, nie jest trochę leciwy jest, no to już tyle wystarczy. Nawet, o właśnie, dobry komentarz. Nawet nie, że zziębnięty, ale był wśród szybko jeżdżących aut. Dla nas autostrady są głośne, a co dopiero dla psów, które słyszą lepiej, to musiał być dla niego wielki stres. No właśnie, to jest też to. To jest właśnie to. U nas facet ze schroniska, który jest teraz skarany, specjalnie kradł psy rasowe. Rodzice mi opowiadali, jak kiedyś z podwórka zniknęła nasza rottweilerka, a potem okazało się, że facet się na nią czaił. Posrane.
Porządny spacer i pies gorzej wygląda. No właśnie, przestraszony. To jest bardzo ważna kwestia. Przestraszony. Wiesz, to, że my jesteśmy przyzwyczajeni, powiedzmy, do autostrad, ewentualnie do głośnych dźwięków, nie oznacza, że pies, który był niewypuszczany z tego, wiesz, gdzieś tam przyzwyczajony do ogniska domowego, przyzwyczajony do tego, że gdzieś tam jednak spaceruje ze swoimi psami, został wypuszczony, uciekł, zgubił się i był przestraszony. Tyle.
Mogła podjąć wyłącznie policja zgodnie z polskim prawem. Tę samą informację zresztą DIOZ zamieścił na swoim fanpage'u, wklejając screen maila, który został wysłany do dyżurnych pobliskich komisariatów policji oraz do właścicieli Aidana. I super, wreszcie jakaś merytoryka i konkret. Dziękujemy, panie Konradzie. Po kilkunastu minutach filmików i storek, przepełnionych emocjonalnymi szantażami, obrazami psa zmielonego przez
Aga, u tych psów o przeciążenie stawów jest bardzo łatwo. Moja siostra ma owczarka podhalańskiego i raz podczas burzy tak latał i szczekał do niewidzialnego wroga, że potem nie mógł stać kilka godzin. Okej.
opony tira, tudzież groźbami, że może lepiej zakończyć działalność, skoro ktoś chce zadawać pytania i nas krytykować.
Chyba lepiej mieć postawę bierną w tym kraju, chyba
O. I ten chyba lepiej mieć postawę... To miej tą postawę bierną, to nie pomagaj kurwa nikomu. Skoro to jest takie... Słuchać się tego nie da, no.
lepiej nie robić nic i nie wynurzać się sprzed telefonu
No to lepiej nie rób nic. Nie wynurzaj się, siedź, nic nie rób.
czy sprzed komputera i po prostu w tej swojej pięknej bajce żyć i prowadzić pasożytniczy tryb życia.
Wreszcie dzięki presji
I pasożytniczy tryb życia, nie? Pasożytniczy tryb życia. Irytowało mnie trochę ustawiczne nazywanie przez Konrada tego psa okruszkiem, mimo że już wiedział, jak faktycznie pies się nazywa. Tak, dokładnie. I wiesz, ja na swoim przykładzie macie psa. Jeszcze ja na swoim przykładzie, wy na swoim, ja na swoim przykładzie. Mam Badiego. O 17:00, no wiesz, no nie wiem, no rodzina przyjechała, ktoś tam poszedł z Badim, Badi uciekł. Szukam go godzinę, nie ma go nigdzie. No to wstawiam, wiesz, od razu na grupę swojego osiedla, na grupę, wiesz, na Ancymonów nawet, ludzi z okolicy, jeśli ktoś jest, nie Badiego, tylko Norasa. Wszędzie informacje, że wiesz, że nagroda przewidziana i tak dalej. I nagle widzę, że na kanale DIOZ jest mój Buddy. Przestraszony, wiecie, trzęsie się, bo akurat deszcz padał, a oni piszą, że zawszony, w ogóle łapa złamana i tak dalej, nie? No to piszę od razu, że to wiecie, że to jest mój buddy, nie? To macie tu nagranie, tu macie zdjęcia z nim, to jest mój pies, nie? I tego samego dnia, czy tam dzień później, widzę zdjęcie, jak gościu pozuje sobie z moim buddym i pisze, no, że cudem go w ogóle uratowali, ponieważ ktoś go porzucił i on się błąkał. Natomiast dzisiaj w Diozie Puszek znajdzie, Puszek już nigdy więcej nie będzie musiał cierpieć, nie? To mnie kurwica strzeliła. Przecież telefonem bym zrzucił o ścianę. Albo złamałbym sobie kość w ręku, ponieważ tak mocno zajebałbym z pięści w ścianę ze złości. Czajcie, nie? Macie psa, którego kochacie i ktoś z dnia na dzień od razu mu daje nowe imię. Puszek. Wąsatek. Znowu zmiana narracji. A Bireczek, widzę, że ty się przypierdalasz w ogóle od początku live'a. Weź se kurwa stąd idź. A na filmie jedna sytuacja nie przekreśla wszystkiego. Jakbyś słuchał uszami, a nie chujem, to byś zrozumiał. Ciągle podkreślam. Jedna sytuacja nie przekreśla wszystkiego. Jakby mnie coś takiego spotkało, to bym się wkurwił. I już wtedy inaczej bym patrzył na DIOZ. W tym momencie i tak inaczej patrzę na DIOZ. Za sprawą Konrada, który ma taką manierę. Czy to, co zrobili z Aidanem i to, co zrobił szef Diozu, przekreśliło wszystko, co kiedyś zrobili i wszystko, co teraz robią? Nie przekreśla dalej. Zrozumiałeś? Czy jeszcze mam powiedzieć wolniej? Bo od początku przychodzisz i piszesz już któryś raz innymi słowami to samo. Ok. A, no dobra. Dobra, nie. Dobra, ok. Idź stąd. Idź stąd, człowieku. Jak nie potrafisz normalnie rozmawiać i nie potrafisz jakoś sensownie w ogóle się wypowiadać, albo przychodzisz raz na pół godziny i mówisz, to się, nie, napisz sobie do Konrada z Diozu i sobie z nim zbij piony i z nim pogadaj. Ale się wkurzyłem, nie? Nie, bo sobie pomyślałem o tym, że ktoś bierze mojego psa i wiesz, i od razu mianuje go jakimś puszkiem albo kurwa tym, okruszkiem, nie? Jezu.
Medialnej udało się uzyskać merytoryczne informacje związane z tym, jak wygląda wasza perspektywa odnośnie sytuacji.
Przepraszam.
Szkoda,
Więc jeszcze raz. Czy to przekreśla wszystko? Nie przekreśla. Striggerowany? Nie, wkurzyłem się. Czy to przekreśla? Nie przekreśla. Natomiast wkurzyłbym się. Jakbym był właścicielem, to już by, to na pewno już bym o Diozie nie miał dobrego zdania. Dalej robią dobre rzeczy. Dalej robią dobre rzeczy. Ten DIOZ. Natomiast w tym momencie Konrad zachował się bardzo źle. No giga słabo się zachował. No, tych filmów powinno nie być, ponieważ PR-owo, ponieważ wizerunkowo tylko na tym stracili. Tylko przez Konrada na tym stracili.
że tak późno. To natomiast z grubsza tyle, jeżeli chodzi o merytorykę, bo reszta filmu przepełniona jest klasycznymi komentarzami w wykonaniu pana Konrada, za które ludzie tak mocno go kochają.
No. No tak.
Także swoimi działaniami możecie wkrótce doprowadzić do tego, że zwierząt nie będzie miał kto w Polsce ratować.
O. O, widzicie? Jak nas wkurwicie, to nie będziemy już pomagać zwierzętom. Jak będziecie nam pisać, jak będziecie pisać więcej takich komentarzy, to już nie będziemy pomagać zwierzętom.
Jak Bireczek jeszcze raz będziesz pisał taki komentarz, to ja wyłączę live'a. No to jest taka sama narracja. No ludzie kochani, no, szanujmy się, no wiecie, i to nie jest tak, że my słuchamy, wiecie, sześciolatka, pięciolatka. Och, <laughs> to nie jest, wiesz, to nie jest sytuacja, że my słuchamy pięciolatka, który mówi, a nie będę sprzątał pokoju, a ja nie chcę mieć zębów. Tylko my słuchamy dorosłego chłopa, który zachowuje się jak pięciolatek, który strzela focha o to, że on chce lizaka przed obiadem. Przed obiadem chce lizaka, a ty mówisz nie. Najpierw zjesz obiad, ponieważ najpierw trzeba zjeść coś normalnego, żeby brzuszek nie bolał. A on mówi, nie będę. Nie będę jadł obiadu. No to ty mówisz, no to lizaka też nie zjesz. No to ja do pokoju idę. Jezu. Kasiu, witam cię bardzo serdecznie, Kasiu. W idealnym momencie przyszłaś.
Bo jedyny gwarant, który to aktualnie robi, jest przez was hejtowany, jest przez was obrzucany z błotem, jest przez was mieszany z gównem.
Jezusku. Jezus. Ej Mat, ja tobie jeśli chodzi o ten DIOZ, to też ci się przypomina rycerz życia, ta nietykalność? Nie, nie, wiesz co, o rycerzu jakoś nie pomyślałem, aczkolwiek tutaj ktoś napisał komentarz, że DIOZ to jest taka Maja Staśko, tylko że z pieskami.
Ja myślę, że dla niektórych lepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby tego psa rozjechało auto,
Tak, to było zajebiste rozwiązanie. I mówi to gość, który prowadzi działalność polegającą na ratowaniu zwierząt. No, lepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby go rozjechali. Zajebiście. Kciuk w górę dla typa, nie? Kciuk w górę.
czy po prostu tir, niż udzielenie mu pomocy. A niestety pośród tak wielkiej rzeszy gwiazd internetu, no nie ma ludzi, którzy chcieliby
<laughs> Doth nie było, nie było. On nie prowadzi, on tam pracuje. Nie no, jest szefem i założycielem.
się tym swoim dochodem podzielić ze zwierzętami, no ale może zadośćuczynienie, którego będziemy żądać, przyczyni się do poprawy sytuacji w ośrodku.
Patrycja J, nice.
Rozumiem, że ludzie, którzy nie są zhańbieni pracą na rzecz zwierząt, nie są zhańbieni taką pomocą charytatywną, oddolną inicjatywą, ludzie, którzy w sobotę wieczorem nie podnieśliby dupy z krzesła i by nie pojechali po błąkającego się bezdomnego psa, nie
No nie wiem, no bo na przykład osoby, które nie są skalane pracą pomagania zwierząt, na przykład mają inną pracę, albo na przykład mają też inne życie i życie ich nie polega na czymś innym niż twoje, a ty oceniasz i mówisz od razu, że są jakimiś pasożytami. Nie wiem, nie wiem.
wiedzą, jak to wygląda.
To jest Konrad?
Ogromny problem z tymi
Tak.
Takimi wypowiedziami jest taki, że bardzo mocno pokazuje, jak ten facet czuje się lepszy od innych. I to nie opinia, to fakt, to się wylewa z tych wypowiedzi. A argument o tym, że ktoś nie ma prawa go krytykować, no bo nie pomaga tyle co on, jest dla mnie absurdalny. I mógłbym się z tym kopać, opowiedzieć teraz, jak to mam dwa wspaniałe psy ze schroniska, 6 adoptowanych kociaków wyciąganych z przeróżnych chorób, w tym kaktusa na przykład, którego wyciągałem z FIPA i wydałem na jego leczenie kilkanaście koła. Jak mu po nocach trzymałem tlen przy pyszczku i jak patrzyłem, jak słabnie i mi się rozlewa w rękach. No spoko, mógłbym to zrobić. Nawet jakbym był panem z Diozu, to bym rzucił pod tą smutną muzyczkę. Opisał to trochę bardziej
Tak, dokładnie. Smutna muzyka by się tam przydała.
obrazowo, żeby zadziałało na wyobraźnię.
Albo klauniasta, albo.
I opowiedziałbym jeszcze o kilkudziesięciu innych zwierzakach, którym pomogłem, czy to wpłacając własne prywatne pieniądze, czy to kontaktując się z właścicielami i dostarczając im bezpośrednio leki, czy po prostu udostępniając zbiórki na nich na swoje profile, żeby pomóc zebrać odpowiednią kasę. Tylko takie licytowanie się nie ma sensu, bo ono u podstaw wynika ze zgniłego
W moim przypadku typ ze schroniska czytał chip i zadzwonił, czy mogę go odebrać jeszcze w nocy. Najlepiej w ciągu godziny, bo jak go już wpiszę w papiery, to będzie musiał przejść kwarantannę. No widzisz.
paradygmatu, który wylewa się z każdej wypowiedzi tego faceta, bo widać, że jego działalność nie służy mu już tylko i wyłącznie jako tarcza wizerunkowa przed jakimikolwiek niewygodnymi pytaniami czy krytyką, ale też jako wystarczający powód, by czuć się po prostu lepszym od innych ludzi. Temu zresztą Konrad z Diozu daje wyraz w innym swoim poście, który również wrzucił w odpowiedzi na ostatnie pytania, które pojawiały się w komentarzach i zaczyna go tymi słowami. W społeczeństwach mało rozwiniętych organizowanie zbiórek przez organizacje
<laughs> No słuchajcie, kurwy w Polsce dalej jak w lesie, tak? Gorzej kurwa, jak w chlewie obschanym gównem.
non-profit wciąż kuje wielu w oczy. Rozumiecie to plepsie z mało rozwiniętego społeczeństwa? Możesz sobie, Konrad, uważać ludzi, którzy zadają ci niewygodne pytania za ludzi mało rozwiniętych i gorszych od siebie.
Jest.
Spoko. Ale musisz zaakceptować jeden fakt. To, że jesteście organizacją pożytku publicznego i że robicie dużo dobrych rzeczy i pomagacie wielu zwierzętom, które tego potrzebują. Nie daje wam magicznej tarczy, która sprawi, że wszyscy ludzie będą bezrefleksyjnie przyjmować wszystko, co
Dziękuję, że subskrybujecie. Safe, Laura, Greens i Aga Sowa. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.
komunikujecie. I to, że mają wątpliwości co do zasadności przeprowadzanych przez was czynności.
Ja się zastanawiam jedynie, o której godzinie to było nagrywane. Czy ktoś ma taką informację, o której to było nagrywane, o której to wstawili? Bo pies wygląda na zajebiście zmęczonego i śpiącego. Ja nie wiem, czy to było, wiecie, czy to nie było nagrywane po tym, jak go uratowali, w sensie, wiecie, w nocy? Bo jeśli tak, no to giga słabo. Jeszcze gorzej, nie?
Jeżeli informacje, które od was uzyskali, są niepełne, bardzo dobrze o nich
No właśnie, znaleźli go późno wieczorem, czyli ta storka była... To wiem właśnie, ta storka była z tego samego dnia? To jest bardzo ciekawe. Że to wiecie, że on jest giga zmęczony, że on chce spać, nie? Ciepło już mu jest, chce spać, a ci, no widzicie?
Widzicie? Niedobrze się dzieje.
świadczy, bo to pokazuje, że potrafią krytycznie myśleć i wyznają zasadę ograniczonego zaufania. Tak jak ty ją wyznajesz, bo mówisz o tym wielokrotnie na swoich filmikach, że tyle razy byłeś okłamywany przez właścicieli albo widziałeś zaniedbane zwierzęta, że teraz już wyznajesz zasadę ograniczonego zaufania.
Kasik, dziękuję bardzo za 27 miesięcy wspierania.
Więc jest to zupełnie normalne, że jeżeli w stosunku do was pojawiają się pierwsze, trzecie, piąte, dziesiąte, 15., którejś z kolei kontrowersje i zamiast merytorycznie odpowiedzieć, to wrzucasz jakieś emocjonalne pierdololo i grozisz ludziom, że zaraz to przestaniesz pomagać, bo może nie warto, no to nie dziw się, że ludzie do ciebie i do twoich akcji też mają ograniczone zaufanie. Bo sam swoim
Oni zwykle w nocy wrzucają relacje, max od 23 do 2. Nie wiem, bo wtedy oglądałem u nich pisty? Posty, okej.
stylem komunikowania się z nimi dajesz im do tego mnóstwo powodów. Natomiast cała ta sytuacja bardzo mocno zachęciła mnie do tego, żeby bardziej zgłębić temat Diozu, różnych kontrowersji związanych z ich interwencjami. I szczerze mówiąc, po poprzednim moim filmie przytłoczyło mnie to, jak wiele wiadomości do mnie wysłaliście. No tutaj mówimy raczej już o
Dokładnie tak samo wygląda mój piesek, jak jest późno. Nie wstanie nawet na dwór, bo jest po prostu zmęczony. No tak, ja na przykład jak wychodzę z Badim po live'ie, 24, a on już się siema, a on już się, wiecie, ułożył. No, Buddy śpi oczywiście z nami, nie? Najczęściej kiedyś spał gdzieś tam w nogach, a teraz śpi jaką poduszkę, to ja pół poduszki i on pół poduszki, nie? Głowę kładzie normalnie na poduszkę. Kochany psiunek mój. Natomiast on bardzo podobnie wygląda. To znaczy ja wychodzę, jak tylko ja zawsze, wiecie, tylko powiem, wiecie, zawołam Buddy i biorę smycz, to on już jest przy mnie. Natomiast jak wychodzę z nim po live'ie, mówię: Buddy, chodź. To on tak tylko otworzy tak oczy, tak spojrzy na mnie. Ja mówię: chodź Buddy, idziemy na spacer, pójdziemy. I tak jeszcze się zastanowi, czy chce mu się, czy nie. I otworzy drzwi, to on tak idzie. Zaspany taki, nie? Także no nie wiem, no. Jeśli to było tego samego dnia, tego samego wieczoru, tej samej nocy, to pies był po prostu zmęczony, nie?
setkach, nawet niż dziesiątkach od różnych osób, które chcą podzielić się informacjami, które posiadają na temat potencjalnych nieprawidłowości w interwencjach dokonywanych przez Dolnośląski Inspektorat Ochrony Zwierząt. Mocno rozważam przygotowanie oddzielnego, dedykowanego materiału, w którym podsumuję wszystkie te informacje, analizując je we współpracy z zespołem prawników, weterynarzy i innych kompetentnych osób, które pomogłyby lepiej zrozumieć skalę tego wszystkiego, o czym piszą ludzie. W związku z tym, oprócz tego, że oczywiście zrobię swój własny research, jeżeli posiadacie jakieś informacje, które czujecie, że są istotne, wyślijcie je proszę na tego
Koniec DIOZ. A z którego dnia? DIOZ powiedział, że zaniedbany jest twój pies i trzeba go ci go zabrać. Weź.
maila, znajdziecie go również w opisie filmu, a ja wraz z moim zespołem researchowym skontaktujemy się z wami, żeby dowiedzieć się jak największej ilości szczegółów, które pomogą rzetelnie ocenić sytuację i przedstawić ją w oddzielnym, dedykowanym materiale. Na ten moment tyle ode mnie, dziękuję bardzo serdecznie za
A wiecie co, w ogóle Patrycja J. napisała bardzo ciekawą rzecz. DIOZ okropnie stracił w moich oczach. Miałem na nich rozliczyć się 1,5%, ale zmieniłam OPP na inną. I zastanawiam się, jak dużo osób zmieniło te 1,5% na coś innego. Bo ta cała akcja właśnie działa się, wiecie, tak chwilę przed tym, jak można było rozliczać te pity, nie?
No. Myślę, że trochę mogło ich być. Zmęczony zwłaszcza może być pies po takich przygodach. No właśnie, raz, że wiesz, po takich przygodach, a dwa, że w nocy, no to gdzie? Przecież jakbym teraz Badiego przyprowadził, to on by, no przyszedł, pokazał się, znaczy nie, jeszcze teraz to tak okej, ale teraz to on już leży na pewno. Jakbym teraz wyszedł do pokoju, to jestem święcie przekonany, że Iza jak nie śpi, to leży i czyta. I niezależnie, czy czyta, czy nie czyta, no to on śpi, on leży tam już, przysypia przy niej. No. Mało twoich widzów rozliczę PIT, promil z nich finansowałby akurat DIOZ, więc wstałem max 3 osoby z twoich widzów. JH, ale ja nie mówię tylko o moich widzach, mówię ogólnie, wiesz, tak się zastanawiam ogólnie, ile osób po tej sytuacji, wiesz, raz, że po tej sytuacji, dwa, że nagłośnionej przez Konopskiego, również mnie, Gimpera, no tam trochę jeszcze, wiesz, trochę osób w internecie trochę o tym gadało, a na Twitterze to wrzało, więc po prostu jestem ciekaw.